Siema, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejny raz Pokemony Champions Path, a dzisiaj ze mną jest Kubuś.
Siema, siemaneczko.
No i dzisiaj otworzymy znowu Hulbury Gym dwa razy, ale dzisiaj nowością jest ten Alcremie promo w środku, więc no to zaczniemy sobie od tego. Kubuś tam będzie mi otwierał też.
Dokładnie.
Czekaj, te pudełka odłożę tam. Tu macie promo z tego gumy do żucia, nie wiem, co to jest za Pokemon. Tam, teraz plastiki.
Tu jest kodzik do drugiego. Proszę bardzo.
Oh yeah boy.
I tu jest. Czekaj, to karta, nie?
No ta promo. Oh shit.
Tu jest ta przypinka. No 3 saszetek.
To jest kolejne promo. Dobra, i te wszystkie saszetki możemy sobie tak dać razem.
No 9 saszetek, to dosyć sporo jak na Pokemony będzie.
No. Oh shit, guys. It so looks so beautiful. Oh my god. Jak wiecie, jakiś rainbow. A tu macie piny.
No to takie jak ostatnio były, nie? Tylko to masz nowego, nie?
No, tylko ten nowy. No, takie średnie. I tu mamy promo.
No i tu te karty.
Tu jest ta nowa.
No dwie.
Alcremie.
Bo ty miałeś już wcześniej te dwie, nie?
Te były wcześniej, więc fajnie, promo, promo.
Dobra.
To jeszcze wyrzucę.
To ci mogę włożyć tu.
To co? Kuba, chcesz zacząć?
Możesz zacząć ty.
Dobra, dobra.
Zaczynaj. Czyń honory, szefie.
Oby coś fajnego wleciało. Liczę na rainbow. Tam gdzieś wyrzucę. Dobra. Tu macie promo. Dobra, i lecimy raz, dwa, trzy, cztery. Oh man. I lecimy. Energia. Trainer. Arbok. Milo. Pokeball. Scraggy. Purrloin. Sizzlipede. Rolycoly. Scrafty. Reverse Holo i ostatnia karta. Tu Galarian Obstagoon też Reverse Holo. Te wszystkie reversy odłożymy na bok. Albo nie, czekajcie, ja to dobrze zrobiłem? Nie, no tak, to jest... Te dwie pójdą sobie.
Dobra.
Dobra, tu są wszystkie, to sobie odłożymy tam. No to lecisz, Kuba, drugą.
Dobra, nie wiem, jakoś tak to się muszę ustawić, okej. Let's go. Another one. Czekaj, ale dobrze ja to otworzyłem?
No ta, ta. Też się tak nie znam, ale no lecimy.
Dobra. No to tu jest ten kod, czekaj. Kodzik. I cztery, co nie? Raz, dwa, trzy, cztery. Do przodu. Dobra, lecimy. Też jest energia. Kabu. Victini. Center Lady. Linoone. Pokeball. Scraggy. Purrloin. Purrloin? Nie wiem jak się czyta. Sis coś tam. I to jest...
Oh shit, ja widzę tam rare kartę.
Co to jest jakiś... Nie wiem, jak to się nazywa ta karta?
Reverse Holo, tak jak się tak świeci.
Tak? I tu jest...
Uuu, mamy tutaj full arta. Oj, byczku, nie wiem, ile to będzie warte.
<laughs> Ojej, ale normalnie aż to zrobię, muszę to zrobić. Cyk.
Oh man.
I dajemy go tu. Ale ładna karta. Serio.
Ta, no.
Spoko wygląda. Co?
Ale widać, że chyba jest full art, bo jest taki rainbow.
No, świeci się. Nie no, ładna karta jest.
Oh shit, ładna, ładna. Nie wiem, ile warta. Najwyżej potem sprawdzimy. Next pack.
One są strasznie grube w porównaniu do tych piłkarskich i mają więcej w sobie, nie?
No, no.
Piłkarskie są mega takie cienkie.
Ale wiesz, że typy je ważą? Na przykład pojedyncze paczki?
Serio?
No, ale no, autentycznie stary.
<laughs>
I te wiesz, te takie grube, to...
To są jakby więcej warte czy coś?
No tak, i oni się zostawiają, bo tam na pewno jest jakaś rare karta, więc... Takie...
Dziwne, no ale dobra.
Energia, to tam nic. Czekaj, tu będziemy dać te inne karty. Bo energia tam do wywalenia. A, Futin, Trappish, Nikit, Machop, Purrloin, Scraggy. O, tam widzę kolejną kartę. Energy, ale to jest fajna. Reverse Holo, świeci się fajnie. O, VMAX! Gardevoir, oh shit!
Ej, to jest fajne, ej, to też będzie chyba dobre.
No też może tak zwróci się paczuszka, co nie? Ale ładna karta.
Serio, ej, te karty coś lepiej niż ostatnio wchodzą.
No coś lepiej, no. Oh shit.
Czekaj, aż też przełożę. Tak, to nie znam się na tym, ale tak patrząc na to, co było ostatnio.
Najwyżej w postprodukcji dodamy cenę, ale nie obiecujemy.
Ojej. <laughs> Dobra, czekaj, przełożę to na boczek.
A, no dobra.
Coś spadło, ale... Dobra, to lecimy, next one. We will see, co tam trafimy.
Dobra. To będzie kod, nie?
Mhm.
Bierzcie. Kodzik. I 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, podwinę se rękaw, przeszkadza mi trochę. Dobra, lecimy. Jest energia. Great Ball. A tutaj może bliżej będę. Rotom Phone. Malamar. Trubbish. Hatenna. Rockruff. Potion. Pokeball. I to jest już ta lepsza, nie?
Mhm. To jest to reverse.
Minun. Nie wiem, jaka to jest, ale słabsza na pewno niż tamta.
No to też jest reverse. No czekaj, to ta się świeciła czy nie, bo...
To tak. Sam już nie wiem.
Nie wiem, ale to jest takie, że w tej paczce jest gwarantowana jedna holo, więc to jest ta chata jedna holo. Lycanroc, czy Lycanroc, coś tam. To odłożymy, czekaj. Ale to dobra, najwyżej potem te holo se, wiesz, ogarniemy. O, coś się z tej strony. Oh boy, dobra, lecimy. Tu macie kodzik. Raz, 2, 3, 4, lecimy. Energia. Rotom Phone. Malamar. Turf Stadion. Nikita. Machop. Ekans. Swablu. Inkay. Znowu energia. Ta Reverse Holo i... Oh shit! To jest Rainbow! Karta Rainbow, stary!
Rainbow?
To jest na pewno warte z 10 dolców. Oh shit!
<laughs> Ale poggers. Aż to, nie no, musi być włożone, musi być włożone.
Oh. Taż, kurde, wiesz co? Ta karta musi być nadłożona do... Oh mami!
<laughs> Ale tak widziałem, że to jest takie oh shit. <laughs> Coś innego, coś takiego potężnego.
Oh my god. Beautiful.
Sexy boy. <laughs>
O, ale dzisiaj jest taki udany opening, no.
Dobra, lecimy dura. Jeszcze przecież, chłopie, połowa, nie? No tak już cztery, no to taka mniejsza trochę.
4, no większy.
Połowa, ale lecimy dur. Dobra. No to teraz ja trafiam jakiegoś Charizarda, co?
Oh boy, let's go.
<laughs> Dobra, raz, dwa, trzy, cztery.
I tak, energia. Bliżej mamy tu. Już kurde, bo ja tak trzymam, że...
To się coś tam widziałem, takiego Mobilisigo.
<laughs> Victini. Kawu. Team Yellgrant, ale koksy. Purrloin. Scraggy. Pokeball. Linoone. Hatenna.
O, tu już dalej.
Full Heal.
O, ale kolejny V, kolejny chyba full art, co nie?
Jaki... Nie wiem, świeci się masno.
No to full arcik, let's go, ale dzisiaj leci nam z tymi kartami, no.
Jest dobrze, powiem ci.
A jeszcze trzy zostały, byczku, let's...
Te full arty będę wkładał do tego, nie?
Tak, albo czekaj, od razu te... A, to już holo dam tu.
To sobie potem ogarniemy te holo.
Oj, a resztę.
A czekaj, wezmę to na boczek.
Resztę ten. No i otwieramy, ale oh man.
Dobrze, jest dobrze.
Leci dzisiaj, no leci.
Jest dobrze fest. A wiesz, też wiadomo, że dlatego też może, że mamy więcej paczek też, nie? Bo tam mieliśmy tego jednego tylko.
Ta. Ta, były tylko trzy paczki. Odkładamy. Tutaj macie oczywiście kodzik do gierki. Raz, dwa, trzy, cztery. Okej, energia. Victini. Hatterene. Malamar. Potion. Rockruff. Weedle. Swablu. Kakuna. Kolejna energia. Reverse Holo. I ostatnia Marnie.
Mamy.
Marnie też może być Rainbow, chyba, ale ta Reverse Holo jest taka średnia.
Ale my ją mamy już. Poprzedni opening, pamiętam, że ją trafiłem.
Ta, no, trafiliśmy, no.
Tak. Dobra, next one. Już zostało mało tego. A otwierałoby się tego więcej. Oj, czekaj, bo chciałem to tak otworzyć to sobie. No dobra, walić to. A one są dużo inaczej, bo piłkarskich sobie tak na luzie, wiesz, mogę openować.
No.
Ty, co jest? To jest jakaś niesamowicie potężna. Tutaj będzie coś mocnego, bo się nie chciała otworzyć.
Ta, musi coś być potężnego takiego.
Tak, ja to czuję w kościach teraz. Kodzik. Nie wiem, czy dużo ludzi w to gra w ogóle? Te kody, że ta
I don't know, I don't know.
boksy Bo ja to też nie wiem, bo w piłkę to nikt nie gra. Na to. Dobra, energia. Sonia. Sharpedo. Arbok. Nikit. Nie będę czytał. Hatenna. Znowu Nikit, ty. Co jest? Inkay.
I... O, jeszcze czekaj, bo tu...
O, tam jeszcze karta i...
Lataria i jakiś... O, Kursola.
Ale chyba też znowu.
Nie wiem, ta się chyba mniej świeci, szczerze.
No ale...
Mi się wydaje.
Nice, ale... Takie no kolejne V.
Nie jest najgorzej, nie jest źle, nie jest źle.
Not bad, not bad. Tylko to samo tu. To jest i Taitalis. Taitalis odłożymy też.
Tu mogę położyć nawet. Oh boy.
No i ostatnia.
Czekaj, wezmę ci tam jeszcze. Dobra, ostatni pakuneczek.
Wszystko.
Let's go, baby.
Oh please, give me something good. No ale jak na dzisiejszy draw w porównaniu z poprzednim, to
Dobrze było, dobrze było, no.
kodzik macie. I raz, dwa, trzy, cztery. Energia. Tufi Stadium. Beedrill. Aż ja oglądałem Pokemony i w którymś tam czwartym odcinku, wiesz, na samym początku z Ashem, aż były te Beedrill. Fajnie się wspomina. Zigzagoon.
Ja też kiedyś oglądałem, a teraz.
Vulpix. Rockruff. Purrloin. Kakuna i ostatnia karta Hatterene, ale Reverse Holo, no. Oh shit.
No co, dobra, to bierz teraz te karty. Bo tu potężne one były.
No, przepotężne, stare. No, oczywiście Kabu. Oh man, ciekawe, ile jest warta. Może potem się dowiemy. Albo dałem w postprodukcji. Galarian Cursola V. To jest Cursola V, ale czekaj, to jest ten sam Pokémon?
Nie.
Ej, to jest ten sam.
Tak?
Tylko ten jest Full Art, a ten jest V, co nie?
A, no to spoko.
I mamy Drednaw i Gardevoir VMAX.
VMAX, ta też jest mega ładna karta, no.
Ta, to jest mega ładna. No to co?
No to tyle chyba.
Udany opening dzisiaj, może coś się zwróciło.
<laughs> Tak jest.
Oh man.
Dobra, zaraz sprawdzimy pewnie ceny i tak dalej.
Ta, no to co?
Dobra, no to tyle chyba.
No pamiętajcie polajkować ten super odcinek, zasubskrybować, skomentować, jak wam się podobają te karty i nie wiem, coś dodać, nie wiem, jakieś może pojedynki, nie wiem, jak się gra tutaj te karty.
Tak jest. Właśnie. Właśnie, coś możemy wykminić, także piszcie pomysły wasze też w komentarzach. My chętnie poczytamy. Także, no tyle chyba, nie?
No, na razie.
Siemano.